Ta woda ma z osiem stopni. Walcz z żywiołem! Nie jedną, a kilka z nich.
Ja...
Zachowuj się przy stole tej.
Ja no jak to było najłatwiejsze.
O kurwa.
It is in the garden, it is in the garden.
<laughs> Z tą klamerką. Ty, dobre to jest.
Nie no, dobre.
Tak, jak bo...
Kurwa mać. To, to jebie, no naprawdę. Takiego challenge'u jeszcze nikt nie robił. To jest masakra. Ja to tu czuję, nie? Nie róbcie tego w domu.
W dzisiejszym odcinku zdecydowaliśmy się wybrać na łono natury do Wicklow, na zimowe, niedzielne morsowanie w rwącej rzece King's River oraz aby skorzystać z dóbr, które natura nam dała i zjeść najobrzydliwsze rzeczy na świecie. Miłego oglądania. Chociaż ostrzegamy, może to być dla Was niezbyt przyjemne.
Normalnie, ja wchodzę w samych spodenkach.
W dzisiejszym odcinku morsujemy, jemy różne świństwa.
Ja sobie biorę tak.
A mamy też specjalnego gościa. Nie bójcie się, on nikogo dzisiaj w powietrze nie wysadzi. On tylko tak wygląda. On ma korzenie z Dagestanu, także możecie wysłać tam syna na trzy lata, on tu wróci, będzie innym człowiekiem.
Two, three years send to Dagestan.
If you want your son high level wrestling, send him two, three years Dagestan and forget.
Jest z nami Kamil, witamy. Jazda! Ale ta woda musi być zimna, nie?
Ja wchodzę do kolan, do kolan i wychodzę, nie?
Nie wiem, po co one mi są potrzebne, jak wejdę do wody, one będą mokre i tak.
No też. No właśnie.
Słońce? Ty powiedz, jak mam się spiąć, bo ja nie mam brzucha.
Ja
Ładujemy się. Dobra.
z jakim głupim trzeba być, żeby to robić, kurwa, za darmo, nie?
No. Idziemy.
<laughs>
Ej, Kamil wchodzi pierwszy, on jest przewodnikiem, nie?
I po, mamy pierwszą wysiadkę!
Pierwsza wyjebka. Masz medical card? Masz medical card? Jazda! Tam, y, na środek idziemy.
Na pewno.
Ej! Nie jest zła! Trzeba uważać. Bo woda napiera! Nie, ja te rękawiczki ściągam, bo nie ma sensu. To jest zamoczę i tak. Ludzie lasu! O, tu już czuć. Jak jest głębiej. Co? Ładujemy się, bo nie ma co czekać, nie? Wow! O, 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 o.
O!
Wejdź do szyi i uspokój oddech. Tylko uważaj, bo ona się ściągnie cię, nie? Ściągam.
O, ha, ha, ha.
Wow. Jak opiszesz uczucie morsowania? Bo ja opisuję to tak, jakby mnie kuło sto szpilek naraz.
Ja masakra.
Ja wiem, zaraz wyjdziemy, będziemy cali czerwoni, nie? Na moje to ta woda ma z osiem stopni, nie? A wyobraź sobie, jakbyś tak wchodził zero.
Ja nie...
Hello, simple man! <laughs>
Tu to nie czuję, nie? On nie przejedzie.
Tak? Zablokowałeś wejście.
Z przyczepą ciężko.
To jeszcze raz? Uuu.
Ale jak ta woda na te...
Kamień filozoficzny!
Jak ta woda napiera, nie? Ciężko usiedzieć.
No. Walcz z żywiołem! Ale później tej... O, patrz! Cyk!
To teraz już lepiej.
Na, na kamieniu cię zatrzymałem!
O kurwa, dobra.
Dobra.
Ale poszło!
Bo ten, ten bez butów jest, nie? On ma przejechane ogólnie. Teraz jakieś spięcie jest, nie?
Ale teraz jest forma, ty!
No!
Ja już tu raz kiedyś glebę zaliczyłem, więc lepiej delikatnie.
Dobra.
Nogę nie czuję, tu jest koniec.
Zaraz wypijemy herbatkę, przygotowałem specjalnie cynamonowo-jabłkową z miodem, z pasieki. Z prawdziwym miodem, a nie jakimś kurwa.
Nie mam wielkiej gry.
Nie ma miękkiej gry.
Nie ma miękkiej gry, ale i tak. Ja pie...
Dobrze je, dobrze to wygląda. Daj, tam na ten korzeń idź.
O! I dobra, to teraz po dziesięć burpeesów.
O, dobra. O, czujesz, jak dupa zdrętwiała?
Wszystko zdrętwiało, ty!
Dobra, co robimy?
Plecy dobra.
Pajacyki. Tej ostatni raz pajacyki robiłem chyba dwadzieścia lat temu, nie?
Na W F-ie, kurwa. Nie.
A to patrz, jaka widownia, tej jak patrzę. Oni też tak kiedyś będą robić, nie?
Nie no, no chyba na tyle zdjęć, ile...
Nie uczcie się, nie patrzcie, co my robimy.
Lepiej tak, niż chodzić i pić.
Odwrócić się proszę. No.
Albo jakieś inne głupoty robić.
Ładnie.
Jeszcze raz.
Witek wygląda jak flaga Polski, nie?
Dawaj, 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 dawaj. Cztery, trzy, dwa, jeden.
Uff.
Poszło.
Dobrze.
O kurwa mać.
Kurwa.
O!
No. Wiesz, to na krótkotrwałe taka ekspozycja na zimno jest dobra. Ale jakbyś tak...
Nie, bardzo dobra jest.
A siedzą świry?
Na zakwasy czy coś, zimno, ciepło, cokolwiek to...
Tak, mikrourazy. A siedzą świry, wiesz, po dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut nawet, nie?
Mm, tak?
Nie no, to są hardkory, ale to nie jest tak, że oni przyszli pierwszy dzień i się wbili do wody i wiesz, nie?
Od razu na ten, no.
Tak.
No ja na tym forty foot, to pamiętam, pojechaliśmy.
Nie?
Ja pierwszy raz wtedy, nie? Oni tam na hardcora, a ja no ch... i wszedłem od razu, ale ciężko było.
No.
Eee.
Herbatkę, najpierw herbatka na rozgrzanie. To jest, to jest cynamonowo-jabłkowa.
Tak jest. A jaka herbatka? Ulala.
Chyba też z imbirem czy z czymś tam jest, nie wiem. Czy masz, Witek, więcej, bo ty byłeś ten najbardziej zmarznięty.
<laughs> Ja byłem, naj... ja byłem najbardziej zmarznięty.
<laughs> No co, za dobry obiadek, nie?
Mm. Dobra.
Zdrówko.
Dobra, panowie, zdrówko.
Pyk. No to co? Zaraz zaczynamy degustację.
Mm. Ja się zostawiam do popicia.
Do popicia też mam coś.
Mm.
<laughs>
Nie, nie no, przecież nie pijemy, nie? A ja w ogóle cię okłamałem.
Czemu?
No, ja od świąt nie piłem, a dzień wcześniej byliśmy u znajomych i Guinnessa wypiłem jednego, normalnego. Nie.
Piwo to nie alkohol, jak mówił Ferdynand Kiepski.
No, uwaga.
Ciągamy.
<laughs> Jaka lodówka!
Widzicie? Jak my się dla was poświęcamy, w takiej lodowatej wodzie bierzemy kąpiele.
Kto, kto taki mądry wchodzi do wody o tej porze roku jeszcze to, robi to z przyjemnością z własnej woli, nie pod przymusem.
Więc za takie poświęcenie należą się subskrypcje.
<laughs>
Dla nas i dla kolegi
Subskrybujcie chłopaków.
Tu kolega, y, droga od zera.
oczywiście. Tak. Ja mówię, y, takie rzeczy wymagają subskrypcji. Najobrzydliwsze rzeczy na świecie. Dzisiaj będziemy próbować nie jedną, a kilka z nich.
Oni będą próbować. Oni będą próbować.
Ja pie...
Ponieważ gdybyśmy jedli dzisiaj tylko samego śledzia, nie byłoby tak śmiesznie. Więc przygotowałem dzisiaj trzy etapy. Pierwszy etap.
Dobrze, że dowiedziałeś się właśnie teraz.
Właśnie dowiedziałem się teraz. Pierwszy etap to, proszę Państwa, proszę zobaczyć. <laughs> To są stuletnie kacze jaja. Proszę bardzo. Tak, tak wyglądają. To są stuletnie kacze jaja.
A teraz będę podziwiał w łonie natury.
Nie no. <laughs> Ja już mi łzy, już, nie, już jest koniec, nie?
Ja, ja, ja.
To mo ja mogę wejść jeszcze raz do wody?
Mam soj, sos sojowy i mam...
Nie no, jak tak jest serwowane, to nie wiem, czy się nie skuszę.
I mam... <laughs> Jak chcesz, możesz spróbować. Stuletnie kacze jaja.
A ty też zarzucasz.
No tak. Klamerka to jest koło ratunkowe, nie? Klamerka to już jest w, w ostateczności, nie? Nie, one są normalnie jadalne, wiesz, to ludzie jedzą, nie?
To jedzą ludzie.
Ja to kupiłem, tak. Zobacz, jak to wygląda, nie? Chodź tu podejdź, zobacz. To jest kurwa zielone jajko, nie?
To już jest, tylko się skrupki odbiera.
Ale nie mam...
Co jest, misiu?
No powiem wam, że to jest mocne wyzwanie.
I one jest czarne, nie? <laughs> A ona mówiła, babka ze sklepu, że to trzeba w sosie sojowym <laughs> zamoczyć.
Nie ogólnie. To jest dopiero kontencik.
No czarne jajeczko.
To jest taka galaretka, nie? To ja pierwszy? Wiaderka nie wzięliśmy. Ale patrz, jak to wygląda, ty. Co są? To też jemy dzisiaj.
Ty, bo to jest to trzecie.
<laughs> To też je. To jest, jest galaretka, nie?
Co to jest?
I śmierdzi to?
Dziwnie pachnie.
Ale śmierdzi?
Powąchaj. Dziwnie pachnie, taką kaczką właśnie.
Ty no, taką rybą bym powiedział nawet lekko.
No, dobra. To są zapregnowane stuletnie jajka.
Jakie?
No one się, one nie są tak naprawdę stuletnie, nie?
Zdrowe?
One po prostu się tak nazywa. No to jest dopiero pierwsza runda, nie? <laughs>
To jest chyba ta najlżejsza.
To jest to najlżejsze.
To jest ta najbardziej...
To jest to najłagodniejsze. Zjesz to, zobacz, że to...
No nie zjem tego całego!
<laughs> Nie, bo jak wepchniesz całe do gęby, to...
Dawaj, normalnie! Śledzika weźmiesz sobie.
A wiesz, że w Tajlandii mają coś takiego jak balut chyba? To jest y, embrion kaczki. Jesz jajko, gdzie jest normalnie u góry y, normalne, a na dole jest taka nierozwinięta kaczka. Od góry jesz, nie? Y, I dopiero tą kaczkę już na końcu, ale całą połykasz. Ty, ale jak to wygląda w ogóle czarne jajo.
No Połykaj.
Ej. To wygląda ohydnie, ale to żółtko jest zajebiste.
Po co, to smakuje?
No.
Weź sobie posól może.
Nie, nie śmierdzi nic, ale...
Nie, ale to było to ci...
Ale smak tego jest ohydny.
Ja na samą myśl, nawet nie chcę o tym myśleć, jaki to jest sygnał do mózgu, daj spokój.
Oh.
Ale to jest dobre.
A daj spokój.
No ci mówię, no smakuje jak jajo.
Ja już czuję tego gluta, jakbym miał wziąć to jajko do buzi i tą galaretę, człowieku. Po jeszcze jednym, że macie po trzy na głowę.
To, to jeszcze jednym, nie? Ja nie mogę.
Ty, zachowuj się, bo przecież ty zaraz będziesz śledzia zarzucał, ty.
Zachowuj się przy stole te, jak ty się zachowujesz.
Śledzia zaraz będziesz zarzucał, a ty przy jajku nieśmierdzącym się grymasisz.
Etap drugi.
<laughs> Jaki jest etap drugi?
Etap drugi to?
Ja, no jak to było najłatwiejsze.
Jak są, jak trzy etapy, to najłatwiejsze.
To było najłatwiejsze teraz. Etap drugi to jest najbardziej śmierdzący owoc na świecie, egzotyczny.
Owoc?
Słyszałeś o nim?
Nie.
Nazywa się durian.
Durian?
Durian.
Ale owoc jakoś tak już mnie nie obrzydza to.
Wygląda tak. To jest owoc.
Ła!
<laughs>
Patrz, co się dzieje.
To jest, to jest durian.
O kurwa. O kurwa.
On mówi, on mówi, że to jest okej, że to nie obrzydza, nie? Zaraz zobaczymy.
O, nie czujesz?
<laughs> To jest, to jest najbardziej...
Nie?
O! <laughs> Ty, to jest chyba zepsuty kurczak.
No, tak kurczak zepsuty.
Dobra, pokazuję drugą.
<laughs>
Tej, no może otwórz jedno, tej.
Najbardziej śmierdzący, to najbardziej śmierdzący.
Jedno, nie? Jedno, dobra, to jedno.
No jedno, nie otwieraj tego drugiego.
Ty, to jest najbardziej śmierdzący.
Uuu.
Drugą po jajeczko.
Znaczy nie wiem, czy na świecie, ale ogólnie też, też jest jedną z najobrzydliwszych rzeczy, nie?
Jajeczko jest.
Zjebany, nie?
A skąd jest ten owoc?
On jest...
Ten owoc pochodzi z... Otwieram, bo nie mam nożyka.
Wietnam. Wietnam, z Wietnamu.
Ale...
To jest z Wietnamu. I po co takie coś w Wietnamie jedzą?
O kurwa.
No kurde, co to jest?
To jest...
Czemu tu śmierdzi w ogóle jakimś tym?
<laughs> Co jest dopiero etap
Mięsem, nie?
Mięsem, no to owoc jest.
drugi? O Boże!
Pokaż, pokaż, bo właśnie, bo już się przyzwyczaisz, to...
Nie, ale poczekaj.
No.
Ty, to taki kurczaczek taki dziwny, jakiejś chińskiej przyprawy.
Ej, dobra.
Wiesz co ona mi powiedziała?
Ty, czosnek, ja tam czuję.
No. Wiesz co ona mi powiedziała?
No.
Ona w ogóle to jest taka mała Chinka. Mówi tak. Eat it in the garden, eat it in the garden, nie?
<laughs> Eat it in the garden.
Because some people don't like it and tell my friends so eat eat in the garden, you know.
Yeah, yeah.
Because if in the kitchen.
No, we, we actually gonna eat it outside, so it's fine. Yeah?
Don't eat it in the house, don't eat it in the house.
Dobra.
Nie.
<laughs> Jakie ma oczy czerwone.
Ale taki kurczak dziwny, a to jest chyba nie najgorszy.
O, ale jebie jak...
Czosnkiem i zdechłym kurczakiem, nie?
To jebie jak skarpety mojego kolegi po W F-ie tej. Nie, po, nie dam rady powąchać tego, co ty?
Gorzej śmierdzi.
Ale nie, śmierdzi
Ale to jest sło...
No.
gorzej niż smakuje.
Tak?
No.
Taki czosnek bym powiedział.
Czosnek, no.
Taki delikatny, rozpływający się. I śmierdzi tylko. Ale...
<laughs> Z tą klamerką.
<laughs> Ale nie, no dobre jest.
Dobre.
Takie mango jakby.
Eat it in the garden, eat it in the garden.
Ale widzę, że ty jajeczko całe, zaraz połowę owocu, ale tak, jakie niedobre.
No, a tu... Tak.
Pachnie jak y, ulepek w słoiku na kaszel.
Jak, jak syrop cebulowy, tak.
Syrop z cebuli.
O!
No tak.
Nie, ale smakuje jak ten właśnie syrop cebulowy.
Tak, jak bo młoda. Chcesz powąchać, Jacob?
Ale...
Patrz, ciotka się za... Ale to teraz wytłumaczcie mi, kto to je.
No właśnie, bo to jest dziwne uczucie, bo twój mózg myśli tak. Jebie, dobre.
Dobre, śmierdzi, a
Jebie, dobre. Jest dobre, słodkie jest, jak mango smakuje, nie?
Patrz, patrz, patrz jak je.
Nie, słodsze jest. Tylko jak to jesz, to jest słodkie i k***a jebie w nos, nie? I to to jajko mi, powiem ci, ja wolę to jajko jeść niż to.
dla was.
To ja bym wolał to niż to jajko, nie?
<clears throat> Ona mówi, że ona to miała w sklepie, yy, świeże, tylko mrożone teraz trzyma, nie?
<laughs> No bo tu latem przecież no!
No.
Nie no, a te jajka.
Nie, już teraz, już jak jest zwetrzało,
To jest lepiej, nie?
Nie wiem, mi nie pomaga nic. Jak coś.
ale dalej, ja to k***a jem.
<laughs>
No ja, ja to czuję, nie?
Tam.
Tu mam jeszcze taki napój.
Dobra. Ja, co to jest, no?
Czekaj, bo to jest po tajlandzku coś.
Medycycle mi.
To jest jakiś taki napój. Pani powiedziała, że to dziwnie smakuje i ten, ale możemy spróbować, nie?
Wygląda normalnie.
Wygląda, powiem tak.
Te! Lekarstwo. Dziwne, nie?
Ja lubię takie.
Takie leki bym powiedział.
No leki, leki.
No.
Leki albo jakieś takie środki do
Leki.
No lechro.
sprzątania.
Leki, leki na to, że...
Co ro...
Tej, może ona mi to dała, że jak będziemy się źle czuć po tym jedzeniu, żeby tym zapić i to nam pomoże coś, nie? No to co, za, za ten drugi etap?
Pokaż. Ty, ale to...
A trzeci przed nami, nie?
Wiecie jak to, wiesz jak to, wiesz jak ten, yy, co rozmarowujesz sobie...
Amol albo jakieś takie.
Nie, ten na, na tajski, na, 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 na tajski.
Bengaj.
Tak, jak Bengaj to, to.
Ten ma, ta maść taka w malutkim
Ty, Bengaj to jest.
No, jak Bengaj.
z tygrysem.
Albo kotek taki, tygrysek czy kotek taki był też.
Beng, no Bengaj, no.
Ty, dobre to jest.
Nie, no dobre. No ona mogła mieć rację, że nikomu, nie, nie każdemu by to smakowało.
Chcesz spróbować?
Gorzej to ci potem zapłonie.
Ty, a to bez kitu. <laughs> Do not drink the full can.
Dlatego na trzech.
Dobra.
Skusiłem się, no bo widzę, że
Teraz
<laughs>
Gwiazda wieczoru.
założyłem.
Gwiazda wieczoru teraz.
Gwiazda wieczoru dla chłopaków, najbardziej śmierdzący śledzik na świecie.
Roda Ulven.
Podobno.
Dobra.
Surströmming.
Tego byś na pewno nie dotknął.
Dobra, no.
Dobra, uwaga!
Nie wdychaj tego pierwszego, nie?
Kurwa, ja się boję, że aż wyszczeli, nie?
Nie wiem, czy jestem na to przygotowany nawet, żeby to poczuć.
To jest kurwa.
Czekaj, dobra, ja będę ci trzymał.
Dobra, dobra.
Ja pierdolę. Kurwa mać, otwieracz zjebał.
Otwierać!
Ja już to czuję, nie?
Czujesz to?
No. Kurwa. Jaj. Ja. Poczekaj, poczekaj.
O kurwa!
Ja jebie, tego się nie da oddychać, kurwa.
Śmierdzi, że sto razy to.
A to wszystko teraz śmierdzi, kurwa. I ten śledź, i ten owoc, kurwa, i wszystko naraz.
Wszystko się... Ej!
I ta jajko leży tu jeszcze.
Ja nie mogę tu nawet podejść!
Powiem wam, że jak za darmo, to podziwiam, naprawdę, nie?
Ale jak my to mamy, jak to teraz?
Nikt na to im nie by celował nawet. Nie mam pytań.
Ale to, to jebie, no, naprawdę. Dobrze to nie prysnęło w nas, bo jak to prysnęło, to, to jest koniec świata.
Pomyśl, jakbyśmy to otworzyli <clears throat> na ogrodzie tej!
Na ogrodzie tej sąsiad, co tak jebie? Wiesz, że to ma pewnie konsystencję też taką...
Mocno
Galaretka, to jest podobno galaretowe.
A little longer than a few minutes later.
Jak się kurwa, to istnieje, tak śmierdzi.
Czekaj, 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 nie, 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 nie. O kurwa!
Trzy tygodnie będzie było.
Ja tylko łyżkę powąchałem, nie? Także takiego challenge'u jeszcze nikt nie robił, że wszystko naraz tu jebie, nie tylko ten śledź. To też jebie niesamowicie. Także za to należą się subskrypcje, ponieważ my się tak poświęcamy.
Subskrybujcie chłopaków.
I to jednego dnia tyle głupot, jak kanalizacja, nie?
Czekaj, telefon wezmę, bo
Uważaj, bo ci to pryśnie na ten, na kamerę i na to wszystko.
No wiem.
Jest.
Ja jebie.
dobrze, że przez kamerę nie czuć, jak to śmierdzi, bo zawału i YouTube'a mi zablokował.
Kurwa. I te cztery, cztery D, pięć D, no.
pięć D. pięć D.
Wiecie, że ten najgorszy sur pewnie poszedł już, nie?
Ale, ale to jebie teraz, kurwa, jak tu stoję nad tym.
Ja w ogóle o tym oglądałem, nie?
Kanalizacja.
Że oni to robili, yy, bo był brak soli chyba, nie? I oni to, ja nie wiem, zostawiali, ja nie, nie kumam tego w ogóle i to jest przysmak normalnie, oni sobie jedzą to jako przysmak, nie?
Przysmak.
Przecież to jebie jak kanalizacja.
Ale na przykład jest zabronione otwieranie tego w samolotach, wiesz, i tak dalej.
Dziwisz. Ja jak kupuję kanapkę z jajkiem na lotnisku i chcę w samolocie otworzyć, to się pytam gościa, czy mu jajko nie przeszkadza, wiesz.
Albo z tuńczykiem, albo z tuńczykiem.
Jak to, jak to może być przysmak, kurwa?
O, i pomyśl sobie, że wiara jeszcze, i, i jeszcze my to też kupiliśmy, wiesz o co chodzi, nie?
To jest zabronione, to jest zabronione w komunikacji miejskiej, żeby otwierali?
Tak, tak, tak. No ja się nie dziwię, nie?
No wyobrażasz sobie? Sobie wody nalać z śledzika.
To jest masakra.
To... Ej! Ja to tu czuję, nie? Nie, ja bez kamerki tego nie ruszę, nie ma szans, co ty? Rybkę lubię, ale... Tej ona jest surowa? To jest surowe? Próbujemy. Ale kurwa słony jebany. Gdzieś stanie.
To jest tak samo, jak żeśmy wchodzili do wody. Dawaj od razu. No ale ciężko bez, bez noża.
A tu bobki, kurwa, jeszcze.
Co? Dawaj całego, dawaj!
No masz takie wiaderka, nie? Jak koreczki są.
Zrób to dla widzów, dawaj!
To powiem ci, że to jest kurwa dwadzieścia razy bardziej słone, nie?
Wyplujesz i utniemy. O, ale że to jak owoc wygląda.
Dobra, tak to wygląda.
Oh.
Jezu.
Nie wiem tego, nie ma szans.
Nie ma szans. Teraz to się jeszcze z tym czosnkiem wymieszało.
Ale ja się zapytam was tylko, dlaczego?
<laughs> Dlaczego?
Bo może dla...
Dlaczego?
Może dlatego, że lubimy czasem tutaj robić takie akcje, może dlatego, że troszkę jesteśmy pojebani. <laughs>
Znaczy, ja generalnie to się zastanawiałem, czy to naprawdę tak jest i nie, no to jest, ne? To jest...
Ludzie, którzy to otwierają i to jedzą i mówią, że nie, to spoko, to nie lubię.
To jest tak, jak ktoś to mówi, że wódka jest dobra, a wódka nie może być dobra, wódka...
To? To wali jak kanalizacja, jak kanalizacja.
O.
Jest tak słone, jakbyś tu całą paczkę soli wrzucił, nie?
Jest słone w... No, powąchaj, powąchaj, powiedz, czy to śmierdzi, czy nie.
A co to jest?
To jest ten śledź.
No to jest śledź.
Chcesz spróbować?
Powąchaj. No powąchaj go. No już teraz jest zwietrzały trochę, nie?
Taką cebulą. Chcesz spróbować?
Oj, oj, już było takie.
No.
Wiecie, że Wicklow to są najbardziej popularne góry w Irlandii?
Nie róbcie tego w domu. Jeżeli macie zamiar robić takie głupie rzeczy jak my, to zróbcie to na otwartym terenie. Może takim o jak tutaj, w Wicklow, gdzie jest pięknie, rzeczka płynie, las, na łonie natury. Ponieważ to naprawdę jebie, nie? To naprawdę jebie, chłopaki mogą potwierdzić.
Tak jak pani powiedziała, do it in the garden, do it in the garden.
Do it in the garden.
<laughs>
Współczuję ludziom, którzy otworzyli to w domu, nie?
Śmierdzieć, więc tragedii nie ma.
No, także...
Nie no, albo to w aucie, nie? Co było, że ktoś w aucie to otworzył i się wszyscy pożegali, nie?
No.
A jak kolega, bo kolega tutaj miał nic nie ten, a z nami został do
O.
Ja, zarzuciłem, oprócz zapachu, to test jest taki jak lekarstwo.
końca. Nie.
Babcia by tam zrobiła cebulkę, czosnek i jakieś inne historie, więc w porządku i konsystencja jest taka, że się rozpuszcza od razu, więc tak naprawdę nie czuć tego.
Ta.
A co do napoju miał być bardzo niedobry, to Bengaj, czyli zdrowie, jakbyś
Bengaj!
O, pij Bengaj.
amolu się napił.
Pijcie Bengaja, spędzajcie czas na łonie natury, to jest zdrowe, tak jak morsowanie. I nie zostawiajcie za sobą śmieci, zawsze zbierajcie wszystko.
Tak, to wszystko będzie zabrane oczywiście, nie?
My też to zaraz zbieramy. Jakiś ranger jeździ i widzi, że nagrywamy.
Ranger! Ty, ty, Power Rangers!
Teksas. Będą mi ręce jebać, ale ło. A zaraz.
O!
Nie, nie rób!
Robimy utylizację.
Dobra.
Rybka musi wrócić do wody.
Jak?
Rybka wróci do wody i rybkę zjedzą rybki.
Jak normalnie. Tak jest, rybkę zjedzą rybki. A rybka...
Żegnaj!
Żegnaj, surströmming!
Wracaj do Szwecji, czy skąd tam przybyłeś?
Płyń!
Płyń!
Bądź wolny!
A tam zaraz za drzewa takie...
Subskrybujcie nasz kanał.
Subskrybujcie nasz kanał, subskrybujcie kanał Droga od Zera.
Droga od zera, pozdrawiam. Zawsze co byś nie robił, zaczynasz od zera,
I
Tak jest.
więc po swoje.
nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz. O, zapraszamy na kolejne zwariowane odcinki Operacji Zielone Światło!
Tak jest.